Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusowym, na czele z przedstawicielami Prześwietnej Kapituły Archikatedralnej, osoby życia konsekrowanego, szanowni przedstawiciele władz w różnych wymiarach służb państwowych, wojewódzkich i samorządowych, biorący odpowiedzialność za dziś i za jutro naszej Ojczyzny i naszego polskiego domu. Drodzy przedstawiciele służb mundurowych, drodzy przedstawiciele różnych stowarzyszeń i wspólnot z pocztami sztandarowymi, droga młodzieży, kochane dzieci, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, rodacy. Świętujemy dzisiaj Narodowe Święto Niepodległości Polski. W 97. już rocznicę odzyskania tego daru wsłuchiwaliśmy się w teksty biblijne, które zawsze są dla nas źródłami światła dla ludzkich dróg. I to, co nas zdumiewa, przed chwilą odczytane teksty są odczytywane w całym Kościele powszechnym. Spróbujmy więc powrócić z pytaniami o ich aktualność i wierność naszego dziękczynienia wobec Boga za to wszystko, co składa się na naszą wolną Ojczyznę, za to, że możemy się cieszyć darem wolności, który utrzymuje się zawsze przez zmaganie, i darem bezpieczeństwa, który jest jak zawsze bardzo kruchy. Autor Księgi Mądrości ukazuje nam, że niezależnie od formy i zasad sprawowania władzy, każda władza winna mieć swoje odniesienie do Boga, przed którym zda sprawę ze swoich wyborów i decyzji. Oto słowa Księgi Mądrości. Słuchajcie i rozumiejcie, bo od Pana otrzymaliście władzę. On zbada wasze uczynki i zamysły wasze rozsądzi.
Tak więc niezależnie od tego, kiedy zakończy się historia Ziemi i rządzącej nią ludzkości, Bóg przypomina o swoim prawie sądu nad światem. To, co się dziś nazywa, będzie zweryfikowane już nie tylko przez ludzki trybunał czy powołane specjalne komisje, lecz przez Boga. Dlatego tak ważne jest, jak podkreśli autor Księgi Mądrości, byśmy nauczyli się mądrości, która bierze początek z Boga, bo On nie ulęknie się osoby, aby nie będzie zważał na wielkość. Dzisiejsza rocznica bardzo dobitnie współharmonizuje z tą Bożą mądrością, ucząc nas codziennej odpowiedzialności nie tylko w wymiarach losu ojczyzny, miasta, ale każdego naszego domu, każdego miejsca pracy, szkoły, uczelni i każdego pojedynczego serca. W kulturze euroatlantyckiej zauważamy bowiem bardzo niepokojący trend, negujący takie rzeczywistości jak ojczyzna, patriotyzm, naród, dziedzictwo, tradycja, historia przodków. Kiedy o tym się mówi, a nawet zaświadcza nie tylko mową, ale i życiem, można usłyszeć, że jest się teoretykiem spiskowych dziejów, fanatykiem czy nawet wprost nacjonalistą zagrażającym innym. A takie pojęcie jak tolerancja, wolność, pluralizm mają być odejściem od jakichkolwiek zasad czy systemu wartości. Tymczasem takie rocznice na ziemi polskiej jak 3 maja, 15 sierpnia czy 11 listopada mają nam uświadomić, że po Bogu i naszym z Nim związaniu na życie i na wieczność Polska należy do najwyższych wartości, za którą oddawano i jeśli potrzeba, trzeba oddać życie. Wróćmy do kart Ewangelii, gdzie widzimy Jezusa przechodzącego przez pogranicze Samarii i Galilei. Nie zapomnijmy tego kontekstu, że Chrystus jest ciągle w drodze.
Jego wejście w ten świat zakończy się dopiero sądem nad światem, kiedy przyjdzie po raz drugi i dlatego spotka ludzi, którzy chcą Mu wyjść naprzeciw. A nawet wówczas, gdy rzucają w Jego stronę owe mocne słowa, które przed chwilą usłyszeliśmy. Mistrzu, Jezusie, ulituj się nad nami. Czyż ten krzyk trędowatych nie był naszym krzykiem narodowym przez czas niewoli, rozbiorów i okupacji? Ulituj się nad nami, Boże. Skrusz ten miecz, co siecze kraj. Ojczyznę wolną daj nam, Panie. Ulituj się nad nami. Ile razy wołaliśmy do Boga, wzywając Jego interwencji. Dlatego powraca pytanie, czy umiemy być wdzięczni za dary, które otrzymaliśmy od Boga poprzez historię naszych przodków, naszych ojców i matek, a także w naszych osobistych doświadczeniach, nieraz cierpienia i śmierci? Drodzy bracia i siostry, Jezus jest ciągle w drodze. Ten narodzony w ubóstwie stajni, wygnany do obcego kraju, ratujący swoje życie i rodziny, powracający i niezrozumiany w zwyczajności Nazaretu i wreszcie jako nauczyciel ze znakiem sprzeciwu. Skąd u niego ta mądrość i takie cuda dzieją się przez jego ręce, tak jak w przypadku uzdrowienia z trądu. Ale ten sam ukrzyżowany i zmartwychwstały jest ciągle w drodze, jest wśród nas. Dlatego wsłuchajmy się w słuszne słowa współczesnego poety Kazimierza Węgrzyna. Tędy przechodzi Chrystus, by w nas obudzić uśpione sumienia. Tędy już szedł wzdłuż wiślanych brzegów, świecił krzyżami wśród lasów i pól. Tędy przechodził wśród powstań i wojen, by z nami nosić nieszczęścia i ból.
Tędy szedł Chrystus w blaskach dekalogu nad każdą naszą pochylony łzą. To On troskliwie pomaga nam znosić naszej wolności mocny dom. Tędy szedł Chrystus na nasze spotkania i mówił zwyczajnie naszą polską mową, kiedy z pielgrzymką czekał na spotkanie ze swoją matką gdzieś pod Częstochową. Tędy szedł Chrystus poraniony w stopy. Jeszcze wziął i wciąż płoną świeże ślady krwi. Tędy przechodził, dźwigając historię naszych szalonych, niebezpiecznych dni. Tędy przechodzi, by nas zbudzić w uśpionych sumieniach, żebyśmy jeszcze raz nie zachwycili się chocholim tańcem. Miałeś, chamie, złoty róg, został ci się tylko. To właśnie po to jesteśmy dzisiaj razem, żeby prosić o dobrą pamięć i wdzięczność, bo one będą dla nas zobowiązaniem i przestrogą, że staniemy kiedyś, aby zdać sprawę z własnej historii wyborów własnego serca. Trzeba się o Polskę ciągle modlić, by była mądra i roztropna mądrością rządzących i rządzonych, by była wolna i nieobłudna we wszystkich wymiarach, moralna i godna, a nie tylko przyzwoitką, aby, jak modlił się nasz wieszcz narodowy Cyprian Kamil Norwid, spełniła się tęsknota naszych rodaków do kraju, gdzie kromkę chleba wciąż się podnosi z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Żeby była w nich i w nas owa tęsknota, kiedy słowo Katyń, Syberia czy jakiekolwiek powstanie włącza się wciąż do codziennych pacierzy. Gdzie dymiły Auschwitz, Majdanek czy Treblinka i gdzie każdy właściwie dzień ma swoją krwawą historię. Do kraju tego, który walcząc za wolność waszą i naszą, stawiał drogowskazy z dekalogu na drogach zgubionej Europy.
Módlmy się, aby nie było takich praw w naszej wolnej ojczyźnie, które będą w imię złudnych wolności pozwalały zabijać własne dzieci. Bo jak ostrzegał nas święty Jan Paweł II, wówczas będziemy narodem bez przyszłości. Módlmy się za nasze rodziny, które są kolebką narodu i wspólnotą ludzi odpowiedzialnych za siebie, aby Chrystusowy krzyż i obraz Jego Matki miał miejsce nie tylko w sercu, ale i na publicznych forach, gdzie wciąż pracuje się dla niej, cierpi i umiera. Złóżmy te nasze zamyślenia, naszą wspólną nadzieję i wdzięczność w tej ofierze, która jest ofiarą Chrystusa z samego siebie, abyśmy mieli życie. Amen.